Witam, przepraszam, że taka ścina zrobiła się, ale nagle mi się coś stało z programem, wyłączył mi się i no akurat się wyłączył na sam koniec cutscenki, ale no to już nieważne, bo ta cutscenka zakończyła właśnie tą misję Port Royal. Dobrze powiedziałem? Chyba dobrze. No tak, Port Royal zakończyła tę misję automatycznie. Nie, właściwie to, co tam się już skończył, jak mi się wyłączył program, to był koniec, więc no, nic tam już nie robiliśmy. Właściwie no, nie zdążyłem jednak uruchomić programu, więc musiałem zrobić inne cięcie. Zdobyliśmy 1 na 10 mini zestawów, no niestety nie starczyło nam no, super pirata, prawdziwego pirata, więc nie dziwię się. I zdobyliśmy 1 na 8 rzeczy z busoli. Tak, dokładnie tak. Tutaj w Port Royal, znaczy my automatycznie idziemy do Port Royal. Z lewej i z prawej strony możemy sobie otworzyć bramę, jeśli mamy wystarczającą ilość złotych klocków. Tutaj też, tutaj też. Tutaj sobie odblokowałem już dodatek, więc nie bądźcie na mnie źli, ale po prostu tam na pierwszym miejscu gra mi zlagowała. I w ogóle to jedyna plansza, gdzie mi się udało odblokować ten dodatek, bo jakąś lagę mam w tej grze, bez nawet programu i naprawdę nie mogłem zdobyć tego dodatku. Ale jego się bardzo prosto zdobywa, po prostu tutaj po pewnym czasie lub od razu, bo u was pewnie nie będzie tak lagowało, powinien być wielki krab, przynajmniej z 2 lub 1. Musicie go gonić, potem na niego wsiąść i pojawi wam się ten dodatek, albo po prostu wsiąść na niego i usiąść na tym kamieniu. No, i pojawia wam się ten dodatek. Więc ja zrobiłem to z rzeczy nie ciekawości, tylko po prostu konieczności. Okej, to kończymy sobie już ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się i przebolejecie to nawet, że tak się ścinało. No i że nawet robiłem tyle, tyle cięć. Ale mówię wam, będę miał lepszy sprzęt, to zrobię lepiej. W następnym odcinku robimy misję Tortuga, gdzie zwołujemy, znaczy, gdzie już będzie nasza pełna załoga. No to cóż, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Byle zostawcie jakiś ślad po sobie, byleby pozytywny. Ja się z wami żegnam, z tej strony był Rollo Jabollo. Oczekujcie następnego odcinka jutro. I cóż, moje tradycyjne, trzymajcie gorąco, do jutra, na razie i cześć!